Witam was, moi drodzy, witam was pięknie w nowym kurwa odcinku. Yeah, kurwa! Dobra, w tym odcinku będziemy szukać kota. Zjebanego kota. No i to żeś Witchejwenku, Witchczusiu, żeś to zrobił jak ciotę. Spierdoliłeś to. Czekajcie, co ja tutaj... F sześć, quick save. Czy ja mam tutaj iść? Czekajcie, muszę najpierw zobaczyć, czy tu ktoś jest, bo tu ktoś do mnie napierdalał. Co? To ty, kurwo? Do mnie strzelałeś? Ty? Ty, kurwa, Brutusie? Ty, kurwo, ty. Nie no, wiecie co, to jest po prostu śmiech na sali, śmiech na sali po prostu. To, co Witchaven tu odwala, po prostu się kompromitujesz. Dobra, kurwa, nie będę tego dalej e, powtarzał, żeby było, <laughs> żeby wyszło do, dosłownie do, do procenta. Żeby wyszło do procjona. Co wam powiem? Nie wiem, czy tu ktoś będzie biegł. Wie... Wiedziałem, że tu będzie gość, ale wiecie co? A niech ci będzie. Skurwysyn mi szczelił w plecy. A tu słychać to miauczanie tego kota. O, to było dobre. To też było dobre. It's so good. I'm loving it. Już się oddaliłem od miauczania. Na pewno słyszycie to miauczanie. To jest właśnie miauczanie tego kota. Fajnie, że zebrałeś strzelbę, ale my już strzelbę mieliśmy przygotowaną. To znaczy mieliśmy co innego. Może teraz to weźmy. Karabin. Słyszę gdzieś tego kocura i chyba jest gdzieś tu. Gdzieś go słyszę.
Dalej go słyszę, dalej go słyszę. Słyszę cię, kiciusiu.
Somebody's coming!
Okej. Nie, nie, to, to nie było akurat dobre. Ale to już było dobre. To było very good. Słyszę, słyszę tego kota gdzieś, jak miauczy. Tu jesteś. A, bo to była ta zabawka na tego kota. To była ta zabawka dla kota. No ta. Ten kot miał tu gdzieś przyjść właśnie. Jak się tą zabawką bawicie, no to on gdzieś ma przyjść. Ale nie jestem pewien, czy on tu do mnie przylezie. Dobra, to idziemy do góry, nie? Ja powiem wam, że dzisiaj sobie grałem... Znowu grałem w to, w tego, tego Bright Memory.
Co, co ty dzisiaj
Eee, Infinite. Naprawdę zajebista gra, powiem wam. Polecam, polecam. Nie jest może jakaś długa. Ech. Wiedziałem, że mi tutaj gościu jakiś przydupczy ze szczelby.
Co im jest dzisiaj?
To było raczej... Tam gościu nie idź. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty kurwa, co ty odwalasz? Idziemy tu, chyba.
Nic nie ma do oglądania, ale widzę. Jak tu nic takiego.
Tu miauczy kot. Słyszę go, słyszę go cały czas, ale...
Co tu takiego?
Quick save. Ale to zdupczyłem. Jezus Maria. To to było po prostu, to było...
Ja już nie będę tego powtarzał. Mi się wydaje, że tu się gdzieś tutaj wychodziło.
Masz taką grę jak Twierdza.
Coś kiedyś słyszałem.
No, jakieś średniowieczne podobno.
Na dachu, no właśnie.
W każdym razie wyszła jakaś nowa edycja tego, w sensie pewnie odnowiona grafika czy coś.
Aha. Ło! Widzieliście? Tam była jakaś frajernia. Pokażcie. A, i to były te drzwi tu. Kot gdzieś tu był. No i gdzie jesteś, kiciusiu?
Find your own dinner! Sick bastards.
Sick bastards.
O, czarno-białe. O, będę to oglądać, hurra.
Wiecie co, nie chce mi się już tego powtarzać, już po prostu idę tak, jak leci. Kurwa. O, tam jest ten kot.
Here, kitty, kitty.
O, widzicie, mam kota.
Kitty, kitty, kitty.
Mam kota.
Come here, you stupid cat.
Złapałem kota.
Should I even ask?
Co to jest?
Armadillo.
Aha.
Just ran into some stragglers that were trying to eat a cat.
Dorwałem kota i teraz idę dojechać.
Can you say that again slowly?
Pervert.
I'm having trouble picturing it. Maybe you could demonstrate.
<laughs>
Maybe you must have amnesia.
Maybe you must have amnesia. Nie, no, ale mówię wam, ten y, Memory, Bright Memory Infinite to jest kurwa tak dobre, że... Bardzo fajna gierka, naprawdę, fajnie się w nią gra, tylko że ona nie jest jakoś super długa, z tego co wiem, to to jest parę godzin gry, nie? Tylko że wiecie, no to jest parę godzin, dajmy na to, że to są te trzy godziny, no to to jest, Call of Duty też jest trzy godziny, nie? Tylko że za Bright Memory płacicie ile? dwadzieścia baksów, kurwa, a za Call of Duty osiemdziesiąt, więc no jest różnica, nie? Przy czym przynajmniej w Bright Memory jest na czym zawiesić oko. Chociaż w tym Call of Duty te poziomy też są ładnie zrobione, no ale kurwa da, bez przesady.
Szczerze mówiąc, moi drodzy, to ja nie wiem, gdzie mam teraz iść. O!
The most embarrassing moment in my entire life, and no one to share it with.
<laughs> Nie przejmuj się, koleś. Będziesz miał jeszcze więcej takich momentów, jak nie zostaniesz przerobiony na... Na kurde y, pączka. <laughs> Z dżemem. Czekajcie, to tu było? Czy to tam miałem iść po schodach chyba? Kurwa, i tak, i tak źle. Tak źle i tak niedobrze. A, to była ta ta świrnięta.
Co ona tak stoi, kurde?
Oho. Masz tego kota i...
To jest ona?
Thanks, mister.
Tak, tak.
Give me a sec. I'll turn off the electricity.
No niestety, no gdyby, da, gdyby, gdyby ten, ten, jak oni się nazywają, Night Dive, gdyby się zdecydowało na zremasterowanie SHOGO i Blooda dwa,
Thanks a lot, lady. You want me to take the garbage out for you? Crazy.
to raz, że brałbym to, brałbym i to równo, natomiast drugi raz to by wtedy wyglądało fajnie i tak jak powinno wyglądać, a niestety, a niestety jest jak jest, nie? Dobra, zaniosłem tej babie tego kota, no i co? To ona miała chyba coś otworzyć, jakąś bramę. A, to chyba ona chyba to otworzyła, nie?
Senjuro!
What's happening?
The C M C, they're all over the place. Listen to me. Toshiro is Gabriel, but there's more to it than that. Coutinho...
Kura!
Oho, no to się porobiło, no to się spierdoliło. Wszystko. Kura! Kura! Sakura! Ech, myślałem, że cię zdejmę, gościu. No, niestety się nie dało. Czekajcie, a czy to robił Monolith? Też nie pamiętam, która firma robiła Kiss the Psycho Circus The Nightmare Child. Tak, Kiss Psycho Circus The Nightmare Child. Kiedyś to nagrywałem, ale potem skończyłem. To było w czasach właśnie, jak wyszedł Alien Isolation i zniknięcie Ethana Cartera. Pamiętacie na pewno, jak to nagrywałem, nie?
Mm, jakie fajne.
Tylko potem jakoś, kurwa, nie wyszło coś. A widzieliście taką polską, znaczy nie wiem, czy to jest polska gra, ale wiem, że to jest gra na podstawie powieści Stanisława Lema, Niezwyciężony, czy Niezwyciężona, Invincible. Całkiem fajna gierka, całkiem fajnie się zapowiada.
No to, to ci od This War of Mine
A czy oni wydawali? Ale ja nie wiem, czy to oni robili.
Aha, no mi się wydaje, że oni to robili, ale nie jestem pewna.
jedenaście bit, tak? jedenaście bit. Oni to wydawali. Wiem, widziałem, że wydawca, ale twórca coś było innego.
Mhm.
No ale tak czy owak, no bardzo fajnie się prezentuje gierka, naprawdę. Naprawdę bardzo fajnie.
No ale to jest taka liniówka, wiesz.
A nie liniówka, nie liniówka. Liniówki też są fajne. Takie dochodzenia gierki. Ja na przykład lubię takie gierki dochodzenia. Ale wiem, że je trzeba samemu grać. W nie się dobrze gra, ale trzeba w nie samemu grać, tak jak Zniknięcie Ethana Cartera. No. Dla mnie osobiście Zniknięcie Ethana Cartera to jest jak Doom, <laughs> powiedzmy, albo Wolfenstein trzy D wśród tych takich chodzonych gier, tak? To jest taka gra, no naprawdę. Zniknięcie Ethana Cartera każdemu z was polecam.
Hmm. Looks like your friend's been captured by the C M C.
I know you. You're from SHOGO, Ryo Ishikawa.
They're taking her to their main security offices in Upper Peninsula.
Ishikawa. O nie, znowu tych kolesi tutaj przyprowadziłeś?
I can help you get inside, but you've got to do me a favor first.
I co mam z, ni- z nimi zrobić? Mam się ich bać, czy co?
What's the catch?
No nie wiem.
Head back to your M C A. I'll be in touch soon. If them fallen freak boys find she's been captured, she could be in big trouble.
Aresztują mnie? A co to za gra? Co tam oglądasz? Co jest Sons of,
Um,
You gotta get there before they
Sons of the Forest?
nie, to jest jakaś też chyba indyk, no bo raczej wygląda, ale um, to się nazywa Sunken Land, czy
do. What have you done, Sanjuro? If she comes to harm, I swear I will kill you with my own hands.
Aha.
coś takiego.
A, Sunken Land. Okej, chyba kojarzę coś takiego. Dobra, goście, czas was kurwa przerobić.
To jest o e, chyba jakimś podwodnym świecie i się e, nurkuje, buduje, takie chyba survival.
Aha. Nieźle was przerobiłem, yeah! Dobra, goście. Wpierdolation był i tyle. Ale ja też muszę uważać, żebym ja nie dostał. Dobra. Kurwa, musiałeś to przeładować teraz? Ale to wyszło nawet, nawet dobrze, to wyszło nawet dobrze. Gość, kurde... Gościowi się chyba zaciął karabin, jak ja przeładowywałem i, i to niestety wyszło mu nie do, na, na złe. <laughs> Kurwa, ale mnie przerobili teraz. Wiedziałem, że tu się coś zdarzy. Wiedziałem, że mnie przerobią na, na świerszczyka. Aj, żeż dupka. Dobra, idziemy. Teraz trzeba tutaj wejść. Gdzie ja to szłam? Szłam. Szłem. Szedłem. To się mówi szedłem czy szłem? O kurwa. Dobra, spierdoliłem to.
Dobra, zdupczyłem to.
Oni umią. To jest najlepsze, nie? Oni umią.
Oni umią, oni...
Rozumiem.
Oho, yes, bro! Umarłeś. I zostawiłeś mi rakietki. Dzięki, o kurwa. I to jeszcze tu nie mam iść? Nie dało się?
Szkoda, że nie wydali takiej gierki na, na podstawie y, tego filmu Wodny Świat.
Nie?
To mogło być fajna przygoda.
No właśnie.
Mad Max na wodzie, nie?
No.
Do you have a pass? No pass, no ticket.
Yeah, right here.
I'm sorry, sir, but that pass isn't validated. You need to get it validated.
Facet, dajesz mi pociąg, albo ja ci
Where?
Any of the shops in Crescent Square can do it for you.
pociągnę zaraz. Ja cię.
Check at the register.
Naprawdę?
Nie w tym sensie. Mówię, że mu pociągnę z kopa, nie? A nie, że mu... <laughs> Kurwa, ale żeś teraz powiedziała.
No, ja nie wiem, wiesz co inni pomyślą, jak będą tego słuchać. Może gorzej ode mnie.
<laughs> Nie. A ja nie, to nie tak miało być. <laughs> Nie, to jest niesprawiedliwe. <laughs> Kurwa. <laughs> Nie dokończyłem mojej kwestii. <laughs> Chodziło, pociągnę mu z broni palnej, kurwa. <laughs> O kurwa. O nie. O, o nie.
W twoich, w twoich let's playach nie ma nic przypadkowego.
<laughs> To akurat miało i miałem, nie miałem to dokończyć.
Naprawdę.
Miau.
Nie ma czegoś takiego jak przypadek.
Kurwa. A, to myślałem, że to był gość.
Do you have a pass? No pass, no ticket.
Yeah, right here.
I'm sorry, sir, but that pass isn't validated. You need to get it validated.
Mi, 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 mi.
Where?
Zaraz, zaraz ci przywalę.
Any of the shops in Crescent Square can do it for you.
O, powiem tak.
Check at the register.
Pierdalej. Jak nie, to nie. Myślę, że się będę prosił. Oho.
Nie akceptowałem atmosferę.
Czekajcie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Zginąłeś, gościu. Wiesz o tym, czy nie wiesz? Czy wiesz o tym, czy nie wiesz? O, i my wpadliśmy na pociąg. Dobra, ludzie, to ja już tu kończę, bo oszczędzę sobie wstydu. Bywajcie.